Witaj na naszym kanale. Miło Cię widzieć. Post przerywany. To modne hasło w świecie zdrowia i wellness. Ale co to właściwie jest? Mówiąc najprościej, to schemat jedzenia, który polega na cyklicznym przechodzeniu między okresami jedzenia i dobrowolnego postu w regularnych odstępach czasu. Nie chodzi o to jesz, ale jesz. W przeciwieństwie do tradycyjnych diet, które koncentrują się na ograniczaniu kalorii, post przerywany skupia się na jedzeniu w określonym czasie. Może to oznaczać poszczenie przez określoną liczbę godzin każdego dnia lub spożywanie tylko jednego posiłku dziennie kilka razy w tygodniu. Koncepcja ta może wydawać się na początku dziwna. Jednak nasi przodkowie pościli z konieczności, a nie z wyboru. Pomyśl o tym. Jedzenie nie zawsze było łatwo dostępne. Nasze ciała ewoluowały, aby radzić sobie z okresami bez jedzenia. Post przerywany to nie chwilowa moda. To potężne narzędzie, które może pomóc Ci odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Dlaczego post przerywany jest tak skuteczny? Odpowiedź leży w jego wpływie na nasze hormony i procesy komórkowe. Kiedy jemy, nasze ciała uwalniają insulinę, hormon, który pomaga naszym komórkom wchłaniać glukozę z krwiobiegu w celu uzyskania energii. Jednak stale podwyższony poziom insuliny może prowadzić do insulinooporności, głównego czynnika powodującego przyrost masy ciała i choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca typu drugiego. Post przerywany pomaga poprzez obniżenie poziomu insuliny. Podczas okresów postu poziom insuliny spada, co pozwala naszemu organizmowi wykorzystać zmagazynowany tłuszcz jako źródło energii. Ten proces, zwany ketozą, oferuje liczne korzyści zdrowotne. Co więcej, post przerywany uruchamia procesy naprawy komórek, zmniejsza stany zapalne i poprawia funkcję mózgu. To jak naciśnięcie przycisku resetowania metabolizmu. Jedną z najbardziej znanych korzyści postu przerywanego jest utrata wagi. Zmniejszając okno czasowe na jedzenie, post przerywany naturalnie prowadzi do deficytu kalorycznego, kluczowego czynnika w zrzucaniu kilogramów. Ale nie chodzi tylko o ograniczenie kalorii. Post przerywany idzie o krok dalej, regulując hormony, które bezpośrednio wpływają na wagę, takie jak insulina i grelina, hormon głodu. Obniżając poziom insuliny i zmniejszając skoki greliny, post przerywany pomaga kontrolować głód i zachcianki, ułatwiając przestrzeganie zdrowego schematu żywienia. Ważne jest, aby pamiętać, że post przerywany nie jest magicznym rozwiązaniem. Jest najskuteczniejszy w połączeniu ze zbilansowaną dietą i regularnymi ćwiczeniami.
Poza utratą wagi, post przerywany ma głęboki wpływ na zdrowie metaboliczne. Poprawia wrażliwość na insulinę, co oznacza, że Twoje komórki stają się bardziej wydajne w wykorzystywaniu glukozy do produkcji energii. Jest to szczególnie korzystne dla osób z insulinoopornością, stanem poprzedzającym cukrzycę typu drugiego. Poprawiając wrażliwość na insulinę, post przerywany może pomóc zapobiegać, a nawet w niektórych przypadkach odwracać cukrzycę typu drugiego. Co więcej, post przerywany pomaga obniżyć poziom cukru we krwi, zmniejsza stany zapalne i poprawia profil lipidowy krwi, co przyczynia się do zdrowszego metabolizmu. Część piąta. Post przerywany, a zdrowie serca. Choroby serca pozostają główną przyczyną zgonów na świecie. Post przerywany jest obiecujący w poprawie zdrowia serca poprzez zwalczanie wielu czynników ryzyka. Badania pokazują, że post przerywany może obniżyć ciśnienie krwi, poprawić poziom cholesterolu, np. zwiększając dobry cholesterol HDL, jednocześnie obniżając zły cholesterol LDL i zmniejszyć poziom trójglicerydów, co jest kluczowe dla zdrowego serca. Co więcej, przeciwzapalne działanie postu przerywanego chroni przed uszkodzeniem naczyń krwionośnych, zmniejszając ryzyko zawałów serca i udarów. Część szósta. Opinie ekspertów na temat postu przerywanego. Post przerywany zyskał poparcie wiodących ekspertów do spraw zdrowia na całym świecie. Dr Jason Fung, znany nefrolog i autor książki Kod otyłości, jest zdecydowanym zwolennikiem postu przerywanego. Stwierdza on, post przerywany to nie dieta, to sposób odżywiania. To sposób na powrót do bardziej naturalnego sposobu odżywiania, w którym nie jemy stale przez cały dzień. Dr Walter Longo, dyrektor USC Longevity Institute, to kolejna ważna postać w dziedzinie postu przerywanego. Jego badania koncentrują się na korzyściach zdrowotnych płynących z diet naśladujących post, zmodyfikowanej formy postu przerywanego. Dr Longo wyjaśnia: post to bardzo silna interwencja. Może mieć wiele korzystnych skutków dla organizmu, w tym zmniejszenie stanu zapalnego, poprawę wrażliwości na insulinę i ochronę przed chorobami neurodegeneracyjnymi. Ci eksperci, wraz z wieloma innymi, podkreślają transformacyjny potencjał postu przerywanego dla ogólnego zdrowia i długowieczności. Część siódma. Rozpoczęcie postu przerywanego. Praktyczne wskazówki dla początkujących. Jesteś zainteresowany wypróbowaniem postu przerywanego?
Ważne jest, aby zacząć powoli i słuchać swojego ciała. Oto kilka praktycznych wskazówek dla początkujących. Skonsultuj się z lekarzem. Zanim wprowadzisz jakiekolwiek znaczące zmiany w diecie, porozmawiaj z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz jakieś schorzenia. Zacznij stopniowo. Zacznij od krótszego okna postu, takiego jak 12 godzin, i stopniowo je wydłużaj, w miarę jak twoje ciało się adaptuje. Utrzymuj nawodnienie. Pij dużo wody, niesłodzonej herbaty lub czarnej kawy podczas okresów postu, aby utrzymać nawodnienie. Rozsądnie przerywaj post. Wybieraj pokarmy bogate w składniki odżywcze, gdy przerywasz post, koncentrując się na białku, zdrowych tłuszczach i błonniku. Słuchaj swojego ciała. Zwracaj uwagę na sygnały głodu i nie wahaj się dostosować harmonogramu postu w razie potrzeby. Pamiętaj, że w poście przerywanym kluczowa jest konsekwencja. Znajdź schemat postu, który pasuje do Twojego stylu życia i trzymaj się go. Część ósma. Potencjalne skutki uboczne i wskazania. Podczas gdy post przerywany jest generalnie bezpieczny dla większości ludzi, niektórzy mogą odczuwać łagodne skutki uboczne, zwłaszcza na początku. Mogą to być bóle głowy, zmęczenie, drażliwość i napady głodu. Te skutki uboczne są zazwyczaj przejściowe i ustępują, gdy twoje ciało się przystosuje. Jeśli jednak wystąpią u ciebie ciężkie lub uporczywe skutki uboczne, przerwij post i skonsultuj się z lekarzem. Post przerywany nie jest odpowiedni dla wszystkich, w tym dla kobiet w ciąży lub karmiących piersią, osób z historią zaburzeń odżywiania i osób z pewnymi schorzeniami. Bardzo ważne jest, aby priorytetowo traktować swoje zdrowie i skonsultować się z lekarzem, aby ustalić, czy post przerywany jest dla ciebie odpowiedni. Część dziewiąta. Podsumowanie. Czy post przerywany jest dla ciebie? Post przerywany to coś więcej niż tylko trend odchudzania. To potężne podejście do poprawy zdrowia i dobrego samopoczucia poprzez wykorzystanie naturalnej zdolności naszego organizmu do rozwoju w okresach postu. Od zarządzania wagą i zdrowia metabolicznego po zdrowie serca i naprawę komórek, korzyści płynące z postu przerywanego są ogromne i dobrze udokumentowane. Chociaż nie jest to magiczne rozwiązanie i wymaga zaangażowania i konsekwencji, post przerywany, gdy jest przeprowadzany bezpiecznie i prawidłowo, może być narzędziem transformacji w dążeniu do optymalnego zdrowia. Jeśli rozważasz post przerywany, skonsultuj się z lekarzem, aby upewnić się, że jest on zgodny z Twoimi indywidualnymi potrzebami i celami zdrowotnymi. Słuchaj swojego ciała, zacznij powoli i bądź cierpliwy. Możesz być zaskoczony pozytywnymi zmianami, jakie może przynieść w Twoim życiu.
Nie zatrzymuj się na tym etapie. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a wiedza to klucz do lepszego życia. Sprawdź linki w opisie, znajdziesz tam najlepsze suplementy wspierające Twoje zdrowie oraz książki, które mogą zmienić Twoje podejście do zdrowego stylu życia. Kliknij w link w pierwszej linii opisu i zrób pierwszy krok ku lepszemu samopoczuciu. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o ciekawych filmach o zdrowiu. Zapraszamy Ciebie na kolejny film, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj.